W świecie Marvela są plotki, które pojawiają się, błysną jak meteor i gasną szybciej, niż zdążysz powiedzieć multiversum. Ale są też takie, które rosną z każdym dniem, jakby karmiły się samym chaosem. I właśnie jedna z takich plotek wywołała istną burzę w internecie. To przeciek, który fani nazwali po prostu AvengersDoomsday. Zaczęło się niepozornie. Ktoś gdzieś w zakamarkach Reddita wspomniał, że nowy projekt Marvel Studios może wprowadzić doktora Dooma jako główny filar nadchodzących wydarzeń. Początkowo nikt nie traktował tego poważnie. Ot kolejna teoria fana, który widział za dużo koncept artów i trailerów zmontowanych przez A I. Ale potem zaczęły pojawiać się detale. Zbyt precyzyjne, zbyt dziwnie spójne, by były tylko przypadkiem. Według tego, co krąży w sieci, AvengersDoomsday ma być czymś więcej niż zwykłym crossoverem. To ma być epicki punkt zwrotny całej szóstej fazy M C U. Wydarzenie, które zjednoczy w jednym filmie różne wersje bohaterów z całego multiversum. Mamy tu nie tylko klasyczny skład Andersonów, ale również warianty postaci z alternatywnych rzeczywistości, takich jak te, które widzieliśmy w What If, Loki czy nawet Doctor Strange in the Multiverse of Madness. A jeśli wierzyć przeciekom, to DoctorDoom ma być nie tylko złoczyńcą, ma być centralną postacią, która spina całą fabułę MultiverseSaga. Coś w rodzaju architekta chaosu, który manipuluje czasem, rzeczywistością i samym losem bohaterów, by stworzyć nowy, własny świat. Brzmi jak typowy Doom, prawda? Ale jeśli dodamy do tego fakt, że film ma bezpośrednio łączyć się z SecretWars, to zaczyna wyglądać na coś naprawdę gigantycznego. Kiedy w fandomie Marvela zaczyna wrzeć, to znak, że gdzieś w głębi internetu pojawił się nowy przeciek. I tym razem źródłem całego zamieszania jest rzekomo wewnętrzny dokument Marvel Studios, który wyciekł do kilku branżowych insiderów, między innymi do użytkownika znanego jako My Time to Shine Hello. Ten sam, który wcześniej dokładnie przewidział obsadę Spider-Man No Way Home, finał Lokiego i powrót Daredevila w She-Hulk. Krótko mówiąc, facet ma niezły rekord trafień. Zgodnie z tym, co ujawniono, AvengersDoomsday ma być wielkim preludium do SecretWars, a jego akcja ma rozpocząć się tuż po wydarzeniach z KangDynasty. Tylko że Kang może już wtedy nie być głównym zagrożeniem. Wszystko wskazuje na to, że DoctorDoom przejmuje stery. Nie jako nowy gracz, który pojawia się znikąd, ale jako ktoś, kto od dawna pociągał za sznurki zza kulis. Według przecieków Doom ma zostać wprowadzony już wcześniej, w filmie Fantastic Four, ale w AvengersDoomsday ma wreszcie ujawnić pełnię swojej potęgi. Nie tylko jako naukowiec i tyran z Latverii, ale jako manipulator rzeczywistości, który wykorzystuje technologię Kanga i energię z wieloświata, by stworzyć coś, co insiderzy nazywają Doomverse, alternatywny wszechświat, w którym tylko on ustala zasady.
Plotki mówią też, że film ma rozpocząć się od katastrofy międzywymiarowej, która dosłownie rozdziera czasoprzestrzeń na kawałki. Fragmenty różnych rzeczywistości zaczynają się ze sobą zderzać, tworząc nowy, chaotyczny świat. To właśnie w tym świecie spotykają się różne wersje znanych bohaterów, między innymi alternatywny TonyStark, Wolverine z innej linii czasowej, a nawet wariant Thora, który nigdy nie stracił Mjolnira. Brzmi jak szalona fanowska teoria? A jednak część insiderów twierdzi, że Marvel naprawdę planuje taki crossover, który pozwoli połączyć bohaterów z różnych franczyz, co oznaczałoby powrót postaci z dawnych filmów Foxa i Sony. I to jest właśnie to, co sprawia, że fani dostają gęsiej skórki. Niektórzy z przecieków mówią wręcz o pojawieniu się Tobeya Maguire'a i Hugh Jackmana nie jako krótkich cameo, ale jako ważnych graczy w ostatecznym starciu z Doomem. Ich zadaniem ma być zjednoczenie pozostałych herosów, kiedy główny świat M C U zaczyna się dosłownie rozpadać. A w tle, jak przystało na tytuł Doomsday, ma rozgrywać się coś, co insiderzy opisują jako kosmiczną apokalipsę. Moment, w którym granice między wymiarami przestają istnieć. To jednak nie koniec rewelacji. W przeciekach pojawia się nazwisko Johna Krasinskiego, który, uwaga, miałby powrócić jako Reed Richards, ale w wersji zniszczonej przez własne ambicje. Miałby współpracować z Doomem, przynajmniej na początku. Ich wspólna historia ma być kluczem do zrozumienia, skąd Doom w ogóle zdobył wiedzę o multiversum. Całość ma zostać zrealizowana w duchowym tonie Endgame, ale z mroczniejszą paletą emocji. Żadnych komediowych wstawek, żadnych mrugnięć okiem, tylko desperacja, żal i walka o przetrwanie. Niektórzy porównują tę wizję do połączenia Infinity War z Doctor Strange dwa z elementami horroru i psychologicznej grozy, kiedy bohaterowie zaczynają tracić wiarę w sens istnienia. To właśnie ten ton sprawia, że fani zaczęli wierzyć, iż Doomsday może być filmem, który przywróci Marvelowi dawną powagę i emocje, jakie czuliśmy przy pierwszych Avengersach. Bo jeśli ta historia okaże się prawdziwa, to nie będzie to tylko film o superbohaterach. To będzie opowieść o końcu rzeczywistości, w której sami herosi stają się narzędziami zniszczenia. A jakby tego było mało, źródła wspominają też o specjalnej scenie po napisach, która ma prowadzić wprost do SecretWars, gdzie Doom, niczym nowy Bóg, tworzy własny Battle World z ocalałych fragmentów wszechświatów. Tak, dobrze słyszysz, Marvel naprawdę może szykować coś, co przeskoczy skalą wszystko, co do tej pory widzieliśmy. I jeśli te przecieki choć w połowie się potwierdzą, to Doomsday stanie się filmem, który zdefiniuje na nowo pojęcie finału. Plotki o AvengersDoomsday rozlały się po sieci jak fala tsunami. Każdy fan M C U, każdy YouTuber, każdy portal o popkulturze. Wszyscy zaczęli o tym mówić. Ale jak to zwykle bywa, gdy coś staje się wiralem, Granica między tym, co faktyczne, a tym, co żyje tylko w wyobraźni internetu, zaczyna się rozmywać. Dlatego dziś spróbujmy odcedzić emocje od faktów i zobaczyć, co w tym całym szumie może być prawdziwym sygnałem, a co tylko echem fanowskich marzeń. Pierwszym tropem są źródła przecieków. Niektóre z nich pochodzą od osób, które wielokrotnie miały rację w przeszłości, na przykład wspomniany wcześniej My Time to Shine Hello albo Can We Get Some Toast, czyli insiderzy, którzy mają sprawdzone kontakty w środowisku postprodukcyjnym Marvela. Kiedy tacy ludzie zaczynają mówić jednym głosem, warto przynajmniej na chwilę się zatrzymać i posłuchać. Zgodnie z ich informacjami tytuł AvengersDoomsday miałby być roboczym tytułem używanym wewnętrznie przez Marvel Studios, podobnie jak Infinity War przez długi czas figurowało jako Merylu dwa, a Endgame funkcjonowało pod nazwą Fig Newton. Nie byłby to więc oficjalny tytuł filmu, ale hasło robocze projektu, który łączy elementy z KangDynasty i SecretWars. Co więcej, kilka raportów branżowych, w tym z The Cosmic Circus i Collider, potwierdza, że studio rzeczywiście zmieniło plan wydawniczy szóstej fazy M C U. To nie przypadek. Feige i jego zespół chcą podobno zbudować nową strukturę narracyjną, a Doomsday miałby być właśnie pomostem między dynastią Kanga a Wojną Sekretów. Jeśli tak jest, to przecieki nabierają sensu, bo Marvel uwielbia stosować wewnętrzne nazwy, które z czasem okazują się mieć drugie dno. Kolejny punkt to DoctorDoom. Tutaj sprawa robi się naprawdę ciekawa. Już od czasu WandaVision w fandomie pojawiały się plotki, że Victor Von Doom zostanie wprowadzony wcześniej, jako ktoś, kto stoi za kulisami projektów takich jak Sword i badania nad energią z innego wymiaru. Niektóre źródła wskazują nawet, że jego imię miało pojawić się w scenariuszu Multiverse of Madness, ale ostatecznie wątek został usunięty, by zachować tę postać na większy moment. I teraz, kiedy Marvel szykuje film o Fantastic Four, ta większa chwila może być tuż za rogiem. Wszystko wskazuje na to, że Doom pojawi się najpierw w tym filmie, a jego historia będzie bezpośrednio prowadzić do wydarzeń w Doomsday. Niektóre źródła mówią wprost, Doom to nie nowy Thanos. On ma być anty-Tony Starkiem, kimś, kto ma ten sam geniusz, ale kieruje się zupełnie innym celem. Nie chodzi o zniszczenie wszechświata. Chodzi o jego kontrolę. Jeśli się nad tym zastanowić, ma to sens z punktu widzenia fabularnego. Po Endgame Marvel desperacko szuka postaci, która znowu zjednoczy fanów wokół emocji, a nie tylko efektów specjalnych. Doom ma potencjał, by stać się nowym, głębszym archetypem złoczyńcy. Nie potworem z kosmosu, nie wariatem z młotem, tylko człowiekiem, który wierzy, że tylko on potrafi naprawić to, co inni zepsuli. Warto też zauważyć, że kilka osób z branży, w tym ludzie pracujący przy Loki Season dwa i Deadpool trzy, przyznało w wywiadach, że Marvel bawi się kilkoma alternatywnymi liniami czasu, które mogą spotkać się w jednym punkcie. Brzmi znajomo, prawda?
To dokładnie to, o czym mówił przeciek. Punkt zbiegu wszechświatów, czyli tak zwany Incursion Event, który może stać się osią fabularną Doomsday. Nie można też zapominać o tym, że Feige od dawna planował rozdzielić sagę multiversum na dwa wielkie finały. Pierwotnie KangDynasty i SecretWars. Ale jeśli produkcja jednego z nich napotkała problemy, a wiemy, że aktor grający Kanga ma swoje prawne turbulencje, to przesunięcie akcentu na Dooma byłoby idealnym rozwiązaniem. Zamiast ratować wizerunek Kanga, można wprowadzić nowego gracza, a jednocześnie dać fanom postać, na którą czekają od lat. Czy to oznacza, że Doomsday jest faktycznie w produkcji? Nie do końca, ale wszystkie puzzle zaczynają pasować do siebie. Zmiany harmonogramu, usunięte sceny, nowe umowy aktorów, nawet przesunięcia premier Fantastic Four i Blade'a. Marvel ewidentnie przetasowuje karty. Więc czy AvengersDoomsday istnieje naprawdę? Oficjalnie nie. Nie ma plakatu, nie ma zwiastuna, nie ma logo. Ale patrząc na to, jak studio budowało hype wokół Infinity Saga, to bardzo możliwe, że właśnie patrzymy na początek największego sekretu Marvela od dekady. A jeśli ta historia faktycznie zmierza w stronę Dooma, to możemy się spodziewać filmu, który nie tylko zamknie multiversum, ale też otworzy drzwi do zupełnie nowej ery Marvela. Ery, w której świat nie jest już ratowany, tylko odbudowywany od zera. Jeśli to wszystko, o czym mówi internet, okaże się choć w połowie prawdą, to AvengersDoomsday może być punktem zwrotnym nie tylko dla Marvela, ale dla całego współczesnego kina superbohaterskiego. Dlaczego? Bo ten film może oznaczać koniec pewnej epoki, tej, którą zaczęło Iron Manem, a zakończyło Endgame, a jednocześnie może być początkiem zupełnie nowej ery, tej, w której herosi nie walczą już o to, by uratować świat, ale by odbudować jego sens. Po latach chaosu, po eksperymentach z multiversum, po Kangach, wariantach i potokach C G I, fani Marvela zaczęli czuć zmęczenie. Wielu mówiło otwarcie, to już nie to samo. Brakowało emocji, stawki, ludzkiego dramatu. I właśnie tutaj pojawia się Doomsday. Film, który, jeśli naprawdę powstanie, może odświeżyć wszystko, co kochaliśmy w dawnym M C U. Bo zobacz, jak to się układa. Marvel przez ostatnie lata budował koncepcję rozpadającego się świata. Fragmenty multiversum, które się zderzają, bohaterowie, którzy nie rozumieją już, w której rzeczywistości żyją. To wszystko idealnie pasuje do symboliki słowa Doomsday, dnia zagłady, ale nie w sensie totalnej destrukcji, tylko momentu, w którym stary porządek musi umrzeć, by mógł powstać nowy.
I w tej nowej rzeczywistości główną rolę ma odegrać DoctorDoom. Nie tylko jako przeciwnik, ale jako filozof w zbroi. Człowiek, który nie widzi w multiversum chaosu, tylko szansę. Szansę na stworzenie świata bez błędów, bez przypadkowych decyzji bogów i superbohaterów. Świata, którym można zarządzać jak równaniem. Właśnie dlatego jego konflikt z Avengersami może być inny niż wszystko, co widzieliśmy dotąd. Nie będzie to wojna o potęgę. To będzie wojna o ideę. Wyobraź sobie ten kontrast. TonyStark chciał uratować świat z miłości do ludzkości, a Doom chce go uratować z pogardy dla ludzkiej słabości. To dwie strony tego samego geniuszu, dwie wizje człowieka, który wierzy, że tylko on może naprawić to, co inni zepsuli. I właśnie ten konflikt może być sercem Doomsday. Nie wielka bitwa, nie fajerwerki, tylko pojedynek ideologii. Jeśli Marvel dobrze to rozegra, może odbudować to, co utracił po Endgame. Emocjonalne zaangażowanie widza. Bo widzowie nie tęsknią za supermocami. Tęsknią za ludźmi w maskach, którzy mają powody, żeby walczyć. A DoctorDoom, paradoksalnie, może być tym, kto im to przypomni. Nie zapominajmy też, że Doomsday prawdopodobnie otworzyłby furtkę dla SecretWars, czyli filmu, który może scalić cały dorobek Marvela w jedno gigantyczne widowisko. To tam mogą wrócić TonyStark, Steve Rogers, Natasha Romanoff, nie jako duchy przeszłości, ale warianty z innych światów. Marvel ma w rękach narzędzie, by na chwilę przywrócić wszystko, co stracił, ale tym razem z emocjonalnym ciężarem, którego brakowało od lat. Ciekawostka. Insiderskie raporty sugerują, że Feige już od dawna planował SecretWars jako reset narracyjny, który zakończy Multiverse Sagę i pozwoli zbudować nowe M C U od zera. I jeśli Doomsday jest pomostem prowadzącym do tego resetu, to możemy spodziewać się prawdziwej rewolucji. Nowego Tony'ego, nowego kapitana, nowego świata. I właśnie to jest w tym wszystkim najciekawsze. Marvel nie musi już konkurować z samym sobą. Nie musi robić większego finału niż Endgame. Wystarczy, że pokaże coś bardziej ludzkiego. Świat po apokalipsie, w którym nawet bogowie muszą nauczyć się, czym jest pokora. Dlatego jeśli Doomsday naprawdę powstaje, to może być film, który zamknie nie tylko sagę multiversum, ale też pewien rozdział w historii kina superbohaterskiego. Bo tak jak IronMan w dwa tysiące ósmym rozpoczął erę cudów, tak AvengersDoomsday może być filmem, który przypomni, że nawet cuda mają swoją cenę. I tak oto docieramy do końca tej szalonej podróży przez spekulacje, przecieki i marzenia fanów Marvela.
Jeśli cokolwiek z tego okaże się prawdą, to AvengersDoomsday może być filmem, który po raz kolejny zapisze się złotymi literami w historii kina. Nie dlatego, że będzie miał najwięcej efektów specjalnych. Nie dlatego, że zgromadzi rekordową obsadę, ale dlatego, że może przywrócić emocje, które czuliśmy, kiedy po raz pierwszy widzieliśmy Tony'ego Starka zakładającego zbroję, Steve'a Rogersa mówiącego Avengers Assemble, czy Thora, który unosi Mjolnira w ostatnim akcie Endgame. Bo właśnie tego widzowie naprawdę pragną. Nie kolejnych C G I smoków, nie tysięcy portali z innymi wariantami tej samej postaci. Pragną momentów, które przypominają im, dlaczego pokochali te filmy. A Doomsday może być właśnie takim momentem. Tym, w którym Marvel zrzuca cały komediowy balast i wraca do korzeni. Do emocji, do patosu, do tej wielkiej ludzkiej tragedii, która czyni z herosów coś więcej niż symbole. Zastanów się, po tylu latach budowania uniwersum, po dziesiątkach produkcji i spin-offów, czy nie nadszedł czas, żeby Marvel znów postawił na historię, a nie tylko markę? Bo jeśli Victor Von Doom rzeczywiście ma przejąć stery, to może wreszcie dostaniemy przeciwnika, który nie będzie tylko tym złym z kosmosu, ale kimś, kto zburzy cały mit Avengersów od środka. Kto pokaże, że nawet bogowie mają granice, a każda władza, nawet ta nosząca maskę dobra, prędzej czy później obraca się w pył. Właśnie dlatego ta plotka o Doomsday tak elektryzuje ludzi. Nie chodzi o to, że może wróci IronMan czy zobaczymy Wolverina i Spidermana w jednym filmie. Chodzi o to, że Marvel może znów stworzyć historię z duszą, gdzie stawką nie jest tylko świat, ale sens jego istnienia. I jeśli naprawdę to planują, jeśli w tym wszystkim jest choćby ziarenko prawdy, to AvengersDoomsday może być filmem, który zresetuje wszystko, ale jednocześnie przywróci fanom wiarę w to, że M C U wciąż potrafi wzruszać. Nie przez spektakl, ale przez znaczenie. Bo może o to właśnie chodziło od początku. Nie o to, by oglądać wieczne zwycięstwa herosów, ale by widzieć, jak upadają, by potem powstać jeszcze silniejsi, jak w prawdziwym życiu. Więc czy Doomsday powstanie? Tego nikt dziś nie wie. Ale jedno jest pewne. Jeśli Marvel ma jeszcze raz poruszyć serca milionów widzów, to właśnie taka historia może to zrobić. Historia o końcu i początku, o chaosie i porządku, o człowieku, który w zbroi próbuje przejąć władzę nad światem i o tych, którzy mimo wszystko postanawiają go powstrzymać. Jeśli dotrwałeś do końca, dzięki! Serio, jesteś częścią tej społeczności, która nie przestała wierzyć w magię kina superbohaterskiego. Zostaw łapkę w górę, subskrybuj kanał i włącz powiadomienia, bo już wkrótce na tym kanale zajrzymy głębiej w SecretWars, rozłożymy na czynniki pierwsze wszystkie teorie o Doomie i może odkryjemy, że ta plotka była czymś znacznie więcej niż tylko internetową historią. Aż do następnego odcinka, niech multiversum będzie z tobą.